On jest pojebany. On. Ciemno czy jasno, nieważne, gdy jest odpalany. On. Światła nie gasną, latamy, zapierdalamy. Jadę przez miasto, się śpieszę, bo mam nowe. Jadę przez miasto, się śpieszę, bo mam nowe plany.
Cio, cio, cio.
Oni się patrzą, o kurwa, on
Jest pojebany. On, on, on.
Ciemno czy jasno, nieważne, gdy jest odpalany.
On, on, on. Dobra, już bez tych rapsów, choć Kenket też jest historykiem, a ja kiedyś pracowałem na poczcie w Anglii, więc wiecie, <laughs> może kiedyś, <laughs> ale tak na serio. Chciałbym bardzo serdecznie z tego miejsca podziękować każdej osobie, która pomogła w akcji dla dzieci Domu Dziecka w Dynowie, bo tam akurat mam możliwość pracy, koordynacji tej placówki, także jest to dla mnie duże wyzwanie i duże wasze wsparcie. Dziękuję panu Adamowi Łapie ze sklepu wędkarskiego u Adama, dzięki któremu było pudełko. Tam dziękuję Ani, która przekazała rzeczy i tym osobom, które wpłaciły na zrzutce pieniążki. Dziękuję wszystkim osobom, które wzięły udział w turnieju piłkarskim dla dzieciaków, dzięki któremu zrobiliśmy te paczki. To jest raz. Plus jeszcze jedziemy po rowery, także jest tego trochę. Także jeszcze to nie koniec, bo tam jeszcze jest plan stołu do tenisa, żeby troszkę dzieciaki też ten wolny czas, taką pogodę, jaka paskudna jest dzisiaj, pograć w domu, spędzić czas w domu. I dodatkowo każde dziecko otrzymuje od nas zestaw przyborów szkolnych, choć wiem, zbliżają się wakacje i tak dalej i nie, ale prace takie manualne, plastyczne, które też chcę wprowadzać, działania patriotyczne w domu dziecka, tych kredek, plasteliny, bloków, tak dalej, tego jest bardzo dużo. I uwaga, coś jeszcze bardzo ważnego, dla mnie bardzo ważnego, czego chcę wprowadzać to w swojej pracy i zachęcać inne osoby, które działają dla dzieciaków. Jednych z moich podopiecznych, która trenuje na siłowni, a siłownie wróciły. Mamy rękawice, tu jest paczka spakowana oraz shaker do zrobienia sobie na przykład białeczka. Jest dzieciak, który lubi robotykę, także tutaj też do składania jakiś taki traktorek, także tego jest bardzo dużo w różnym rodzaju. Jedna kwestia, tutaj chłopaczek ode mnie trenuje boks, także i owijeczki, i szczęka, no bo wiadomo, zęby ma się tylko jedne, ale jeszcze prezent od bardzo dobrych ludzi, bardzo dobrych ludzi. Worek troszkę ten starszy ode mnie i tutaj będzie trochę dużo zajęć też sportowych i bokserskich. Dziękuję Ci, Radziu, za pomoc. I co? No i jest fajnie, jest fajnie, niech się dzieje.